To marszałek jest tym, który rzeczywiście w końcu zastępuje prezydenta w sytuacji, kiedy ten nie może sprawować urzędu. To marszałek jest drugą osobą w państwie, a nie wicemarszałek. Więc tu jest zasadnicza różnica. To po pierwsze. Po drugie, proszę zwrócić uwagę dla porządku, że wtedy, kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku myśmy stosowali prostą zasadę parlamentarną, wszedł do Sejmu, jest liderem ugrupowania, które weszło do Sejmu, ugrupowanie wystawia go na wicemarszałka, więc nie dyskutujemy z tym, choć się nam nie to nie podoba, to jednak no również wówczas zdaje się, że stu trzydziestu siedmiu posłów PiSu zagłosowało za, przy klubie dwustutrzydziestopięcioosobowym. Ja byłem wśród tych, którzy nie głosowali, wyjęliśmy kartę, bo na tyle się nie cieszyłem, jeszcze mocniej się nie cieszyłem niż Radek Fogiel, że w ogóle nie zamiar-, nie miałem zamiaru uczestniczyć w głosowaniu, w którym miałbym poprzeć Czarzastego, więc nie poparłem Czarzastego, tak jak nie poparło Czarzastego blisko stu innych moich kolegów. To nie jest tak, że to było jednorodne, ale ci, którzy poparli, kierowali się po prostu zwykłą zasadą. Każdy klub ma prawo do wicemarszałka. Dopiero w dwudziestym trzecim roku ta, ta zasada została złamana przez samego Czarzastego zresztą, bo to Czarzasty nie głosował również za panią marszałek Elżbietą Witek i cała koalicja trzynastego grudnia nie głosowała za panią marszałek Elżbietą Witek. Dlatego nie ma żadnego porównania. Komunista jest człowiekiem, który nie powinien nigdy zostać marszałkiem. Nawet Bronisław Komorowski to mówił wprost w Polsacie.
Subskrybuj po więcej.